Nowe Ogrody to jedno z najnowszych, nadal rozbudowywanych osiedli w Poznaniu. Lokalizacja jest spokojna, a osiedle znajduje się z dala od ruchliwych dróg. Sprawdźmy, jakie mieszkania są obecnie dostępne w sprzedaży.
Na osiedlu Nowe Ogrody można kupić między innymi mieszkanie o powierzchni pięćdziesięciu metrów kwadratowych, składające się z korytarza, sypialni, łazienki, salonu z aneksem kuchennym i balkonu.
Jesteśmy w mieszkaniu na czwartym piętrze. Plusem tego mieszkania jest jasny salon z aneksem. Taki efekt otrzymujemy dzięki dużym oknom wychodzącym na dwie strony świata. Oprócz tego do mieszkania przynależy nieduży balkon z widokiem na otwartą przestrzeń. Część dzienna jest całkiem spora i pozwala na funkcjonalne rozplanowanie przestrzeni. Szukając inspiracji do wykończenia mieszkania, warto zajrzeć do mieszkania pokazowego. Mieszkania na parterze są bardzo wysokie. To oryginalne rozwiązanie jak na nowe budownictwo, które podnosi komfort mieszkania. Moją uwagę przykuły również wysokie, aluminiowe okna prowadzące do ogrodu. Ogród jest całkiem spory, natomiast do mieszkań na wyższych kondygnacjach przynależą równie duże tarasy.